Instalacja modułów pamięci typu SSD. Odkręć i wyjmij pokrywę formatera. Podłącz moduł pamięci typu SSD do ramki. Instalacja dysku SSD. Włóż sworzeń ustalający. Załóż ponownie pokrywę formatera. Podłącz moduł pamięci typu SSD do ramki.
Instalacja dysku SSD. Włóż sworznie ustalające. Załóż ponownie pokrywę formatera. Podłącz moduł pamięci typu SSD do ramki. Zainstaluj moduł pamięci typu SSD. Włóż sworznie ustalające.
Załóż pokrywę formatera i wkręć śrubę. Więcej pomocnych filmów można znaleźć na naszym kanale HP Support w serwisie YouTube.